Alert, alert, odpalamy protokół Powrót Królowej Lodu. Szykujcie się na potężną podróż w czasie, bo do telewizji na jeden dzień wraca prawdziwa, niepodrabialna legenda. Z okazji wielkiego, okrągłego dwudziestolecia programu Dzień Dobry T V N na słynną śniadaniową kanapę powraca ona, jedyna i niepowtarzalna sama Jolanta Pieńkowska. Tak jest, ikona, legenda, kobieta, która przez lata uczyła całą Polskę, jak z nienaganną klasą i lekkim, chłodnym dystansem pić poranną kawę przed milionami widzów. Dla naszych młodszych widzów krótka lekcja historii. To jest, proszę Państwa, oryginalna, perfekcyjna pani domu, zanim to jeszcze było modne. Zawsze elegancka, zawsze perfekcyjnie przygotowana, zawsze opanowana, z tym swoim słynnym, subtelnym uśmiechem, po którym czasem nie było wiadomo, czy jest zadowolona, czy właśnie w myślach planuje przejąć władzę nad światem. Internet oczywiście oszalał z radości i nostalgii. Fani piszą w komentarzach: moja ulubiona prowadząca, na to czekałam, prawdziwa klasa wraca na salony. Wszyscy tęsknią za tą dawną, wielką, profesjonalną telewizją. My w Alercie Celebrytyckim oczywiście też zacieramy rączki, ale niekoniecznie z nostalgii. My, jak zwykle, czekamy na dramę. Czy po latach przerwy znowu będzie idealnie, perfekcyjnie i profesjonalnie? Czy może po latach bycia z dala od tego chaosu puści jej jakaś żyłka? Czy zobaczymy ten słynny lodowaty wzrok, który przez lata mroził krew w żyłach gościom w studiu? To będzie fascynujący eksperyment socjologiczny. Stara, dobra, elegancka szkoła telewizji kontra dzisiejszy chaotyczny i pełen cringe'u świat. Jesteśmy niezwykle ciekawi, jak Królowa Lodu odnajdzie się w tej nowej rzeczywistości. A wy co myślicie o tym wielkim powrocie? Też tęskniliście za panią Jolentą? Czy może uważacie, że jej czas w telewizji śniadaniowej już bezpowrotnie minął? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo my na pewno będziemy oglądać ten historyczny jubileuszowy odcinek z lupą i notatnikiem w ręku.